No, producenci chcieliby, no skoro ktoś za coś płaci, no to w normalnej gospodarce rynkowej, że jak ktoś za coś płaci, to wie, za co płaci i co osiągnie na samym końcu. No a samorządy no tak nie do końca odpowiadają prośbom producentom i mówią wprost dokładnie to, co wyartykułowałeś, że po prostu oni zainwestowali, oni mają te koszty, więc im to no trzeba te koszty pokryć.
Mhm.
Producenci dodają tak, ale.
Dzień dobry Państwu, Jakub Pawłowski, proste pytania, ale nie do końca łatwe odpowiedzi. I dzisiaj myślę, że to hasło naprawdę będzie miało uzasadnienie, drodzy Państwo. Ja tylko powiem Wam, o czym rozmawiamy. Rozmawiamy o rozszerzonej odpowiedzialności producenta, czyli takim zjawisku, takiej <laughs> regulacji, która powoli wchodzi na medialne salony, zaczyna być o niej coraz głośniej. Chodzi o zobowiązanie producentów opakowań, które są opakowane w nasze produkty, aby ponosili pełne koszty zagospodarowania tych właśnie opakowań, które, które potem na sklepowych półkach lądują i trafiają ostatecznie do altan śmietnikowych i są potem recyklingowane. I za to cały ten proces producenci powinni płacić zgodnie z tą, z tą reformą. No i prace nad tym, nad tą regulacją nabierają tempa. Moim i Państwa gościem jest Konrad Nowakowski, doradca do spraw ekoprojektowania opakowań i środowiska, prezes Polskiej Izby Odzysku i Recyklingu Opakowań PIOIRO. Witam Cię, Konradzie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Konradzie, powiedz mi proszę, ten, ten projekt na razie wzbudza bardzo duże emocje, zwłaszcza po stronie przemysłu, po stronie wprowadzających, czyli producentów opakowań, którzy no bardzo krytycznie się do tego projektu odnoszą. To jest projekt Ministerstwa Klimatu i Środowiska, zarzucając mu przede wszystkim to, że jest to system podatkowy, że jest to system, który odbiera im jakąkolwiek wolność, jest centralistyczny. Powiedz mi, czy ty potwierdzasz te zarzuty? Uważasz, że to rzeczywiście tak jest? Czy to jest element pewnej gry na tym etapie, takiego przeciągania liny, ponieważ ten projekt no, uderza mocno jednak w interesy tych firm i potencjalnie będzie dla nich oznaczał większe koszty?
Dobrze, no to jak chcesz, żebym odpowiedział na początku to, co powinienem powiedzieć na końcu, nie ma problemu. E, z...
Z tobą nikt nie jest proste, Konradzie, zawsze jest wszystko inaczej, więc proszę, podążajmy za tym.
e, tak, uważam, że ten projekt nie, nie jest najlepszym rozwiązaniem, e, czy już mamy moją odpowiedź, ale teraz dlaczego uważam, że R O P jest dobrym rozwiązaniem?
Mhm.
Ja sobie nie zaprzeczam, proszę Państwa, ponieważ jak mamy cel, no to po prostu trzeba wybrać najlepszą drogę do tego celu. No i tak, o, o czym mówimy w ogóle? Co to jest rozszerzona odpowiedzialność przedsiębiorców, tak w skali dla, dla, dla słuchacza?
Tak. Oczywiście, tak.
To tak, dzisiaj mamy ustawę, która jest tak naprawdę od dwa tysiące pierwszego roku. W ramach tej ustawy każdy przedsiębiorca wprowadzający produkty w opakowaniach płaci za poziom recyklingu, czyli tak naprawdę finansuje jakiś procent opakowań, które wprowadza, żeby ten procent zebrać z rynku i trafiły te do, do recyklingu.
I płaci to komu?
Płaci to przez organizację odzysku lub takie stowarzyszenia jak, jak ja reprezentuję dla opakowań wielomateriałowych i te pieniądze trafiają e, w, przez te organizacje właśnie do firm zbierających po, po części, po części do, do recyklera, po części dla firm transportujących, które wiadomo, że są niezbędne w łańcuchu logistycznym, bo muszą te odpady przetransportować.
Czyli to jest taka dopłata dla tych wszystkich uczestników tego systemu, którzy odbierają od nas odpady, potem je zawożą, sortują, segregują, przetwarzają. Oni dostają pewien strumień pieniędzy od firm, które te właśnie produkty w opakowaniach na sklepowe półki umieszczają, tak?
Tak, dokładnie. I dobrze określiłeś, że to jest dopłata, bo, bo faktycznie tutaj zawsze gra, gra rynkowa popytu i podaży. Jak mamy dużo recyklerów tworzyw sztucznych, no to wiadomo, że każdy chce uzyskać tą dopłatę i de facto jak każdy chce uzyskać tą dopłatę, no to na zasadach rynkowych ta dopłata spada, no bo mamy du- dużą podaż, a popyt jest jak gdyby określony ustawowo i też e, trzeba tutaj stwierdzić, że faktycznie te koszty netto, czyli to, co jest w docelowym R O P-ie, do, do czego wrócimy, nie mają e, znaczenia.
Mhm.
Tutaj jest prawo popytu i podaży. Mamy dużo odpadów na rynku, dużo recyklerów na rynku, e, poziom do zrealizowania określony, więc no tutaj stąd te dopłaty dla niektórych strumieni są małe, dla niektórych dużo, dużo większe.
Mhm.
Niemniej nie są to dopłaty na zasadzie pokrycia wszystkich kosztów finansowych. I stąd mówimy, że wejście na rozszerzoną odpowiedzialność producenta to jest bardzo duża zmiana. Dlaczego nie możemy pominąć tego, że robimy bardzo dużą zmianę jako transformację, czyli dzisiaj wychodzimy z finansowania, nie wiem, pięćdziesiąt procent opakowań, które trafiają.
Mhm. Bo taki był wymóg zapisany, że tyle firmy muszą recyklingować, więc do tego poziomu one realizowały swoje obowiązki, tak?
Tak. Oczywiście ja tak mówię pięćdziesiąt że dla uproszczenia, bo każda grupa materiałowa ma swój poziom, te poziomy się zmieniają w latach.
Mhm. Ale bez uproszczeń nie zgub-, zgubimy się tutaj, więc rzeczywiście upraszczajmy.
Dokładnie. Upraszczając, czyli po prostu co drugie opakowanie ma dopłatę od producentów, a te opakowanie, które nie ma do dopłaty, możemy powiedzieć, no pokrywamy my jako mieszkańcy, czyli faktycznie my jako mieszkańcy płacimy opłatę za wywóz odpadów i w tej opłacie są tak zwane koszty zagospodarowania, więc no per saldo te pieniądze pokrywamy po części my jako konsumenci, czyli w opłacie tej recyklingowej płaconej na rzecz organizacji odzysku czy, czy I S P i jako mieszkańcy w opłacie za wywóz odpadów.
I pozwoli, że wejdę ci w słowo. Czy to jest, uważasz, sprawiedliwy system? Ponieważ przeciwnicy Albo inaczej, zwolennicy tej reformy R O P podkreślają, że niestety z powodu wadliwości obecnego systemu tego dwa tysiące pierwszego roku, o którym mówisz, niewspół-, niewspółmiernie dużo kosztów spadało właśnie na mieszkańców, a nie na te firmy, które de facto zaśmiecają naszymi rękami, bo tu jest ta dyskusja, kto jest tym śmiecącym, czy konsument, czy firma, która produkuje te opakowania. I że ta dysproporcja była jednak rażąca, że dużo więcej niż też w innych krajach my jako mieszkańcy ponosiliśmy tych kosztów, a te różne firmy trochę właśnie jechały tak na gapę, nie płacąc tyle, ile mogłyby, albo ile powinny płacić.
No to ja bym się trochę cofnął do dyrektywy z dziewięćdziesiątego czwartego roku, której konsekwencją była legislacja w Polsce w dwutysięcznym. Sama dyrektywa mówiła o celach recyklingu. My wdrożyliśmy tą e, dyrektywę w najprostszy sposób. Cel recyklingu na państwo został przełożony na e, wprowadzających, czyli z zasady już sama ustawa mówiła, że cała reszta ma, ma być pokryta przez e, mieszkańców.
Mhm.
Czy ja uważam?
Ale tak miało być od początku? Chyba nie miało tak być.
No
Miało być, żeby oni jednak płacili, tak, nie?
nie, nie, właśnie o to chodzi, że tam było osiągnięcie poziomów recyklingu i ten poziom recyklingu był nałożony na państwo, czyli państwo ma uzyskać w cudzysłowie te pięćdziesiąt procent, a państwo stwierdziło, że my ten obowiązek przerzucimy na wprowadzających.
Mhm.
E, czyli jeżeli jest jakaś niekonsekwencja, to po prostu nie zagospodarowano dofinansowania tych systemów gminnych w jakiś tam e, sposób, ale ta konsekwencja była jak gdyby e, tak zwanym zaniechanym, zaniechaniem pierwotnym i potem w żadnej nowelizacji nie, nie wyszedł żaden strumień pieniędzy.
Mhm. Mhm.
E, Dobrze, przepraszam, wróć. Pomyliłem się. Wyszedł strumień pieniędzy. Tylko na zasadzie takiej, że organizacje odzysku miały obowiązek pięćdziesiąt procent z, z tych pięćdziesięciu procent, czyli de facto dwadzieścia pięć procent uzyskać ze źródeł komunalnych, tak?
Mhm.
Czyli faktycznie jakaś, jakiś strumień pieniędzy już jest zobowiązany organizacji odzysku, żeby mieć te ze strumień komunalnego, czyli faktycznie pieniądze do instalacji komunalnych idą, czyli instalacja komunalna na dzień dzisiejszy dostaje pieniądze oczywiście od gminy, a tak naprawdę mieszkaniec płaci gminie, żeby ta instalacja komunalna, czyli tak sortownia odpadów, jak, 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 jak wspomniałeś, czyli sortownia odpadów od gminy ma płacone, a przez to, że sprzedaje właśnie surowce wysortowane, to ma jeszcze do sprzedanych surowców wysortowanych, a surowce wysortowane mają swoją cenę, więc sprzedaje po cenie, oprócz tego dostaje dofinansowanie za, za to, że przekazała te odpady do recyklingu.
Mhm. Mhm. Tak. Tak. Mhm. To ja, ja, to ja, ja spróbuję to jeszcze uprościć, Konradzie, wchodząc trochę w buty gmin. Gminy mówią mniej więcej w takim duchu, że to my wybudowaliśmy sortownię, my prowadzimy selektywną zbiórkę, my mamy altany śmietnikowe, my płacimy za odbieranie tych odpadów, każemy mieszkańcom je sortować.
A później duża część z tych odpadów ląduje w tych instalacjach, tam jest sortowana, za to wszystko trzeba zapłacić, za pracę ludzi, za pracę maszyn, za pracę energii i dużą część tych kosztów płacą mieszkańcy, a powinny płacić też te firmy. I to jest ich argument, że w tym systemie coś nie działa, że to właśnie zbyt mocno jest na barkach mieszkańców i to się musi zmienić, czyli producenci muszą płacić więcej, a to się producentom nie podoba, bo mówią, że to są za duże koszty, które mają płacić.
Nie. Nie zgadzam się.
Okej.
Nie zgadzam się, że to się producentom nie podoba.
Mhm.
Znaczy, nie zgadzam się, że płacenie więcej komukolwiek się podoba.
No właśnie.
Tu mamy konsensus, tak?
Tak.
Nikomu się płacenie więcej nie, nie podoba i tu mamy konsensus, ale no, producenci wprowadzający produkty w opakowaniach mają świadomość, że odchodzimy od poziomu recyklingu, a wchodzimy w całkowicie finansowanie. Czyli faktycznie te sortownie powinny dostać te wszelkie, powinny dostać pieniądze pokrywające te wszelkie koszty związane z ich działalnością. Trzeba mieć świadomość, że sortownie i zbieramy odpady, no to nie są tylko odpady opakowaniowe. Więc jeżeli mówimy o ropie na opakowania, no to ten R O P na opakowania powinien finansować tylko sortowanie opakowań, a nie w cudzysłowie książek czy ubrań.
Tak. Trzeba rozdzielić te strumienie. Mhm.
Ostatnio modny też, e, też temat, no bo nie, nie możemy krosować tych odpowiedzialności.
Tak. To zrozumiałe, producenci chcą płacić za to, co sami produkują, realizować swoje obowiązki, a nie sfinansować cały system. To jest oczywiście zrozumiałe.
No i dokładnie. I, i tutaj możemy powiedzieć, że jest zgoda, że samorządy chcą pieniędzy, a przedsiębiorcy mówią, ok, dobra, no te pieniądze wiemy, że powinniśmy, czytaj musimy, tym samorządom opłacić za wysortowanie tych odpadów.
Mhm.
No i teraz jest no, ta pole niezgody. Pole niezgody po, polega między innymi na tym, że no, producenci chcieliby, no skoro ktoś za coś płaci, no to w normalnej gospodarce rynkowej, że jak ktoś za coś płaci, to wie, za co płaci i co osiągnie na samym końcu. No a samorządy no tak nie do końca odpowiadają prośbom producentom i mówią wprost dokładnie to, co wyartykułowałeś, że po prostu oni zainwestowali, oni mają te koszty, więc im to no trzeba te koszty pokryć.
Mhm.
Producenci dodają tak, ale. No i te ale jest właśnie, ale chcemy coraz więcej wysortowanej, dobrej jakości odpadów, żeby te odpady trafiały do recyklingu.
Mhm.
Chcemy, w cudzysłowie, w, w końcu przedsiębiorcy mają lepsze opakowania wprowadzać na rynek.
Mhm.
Oni chcą mieć przyczynę i skutek, czyli wprowadzasz lepsze opakowania, mniej płacisz, ponieważ sortownie mają mniej roboty i żeby była ta korelacja, czyli był wpływ działań producentów, był nadzór jakiś nad efektem pracy właśnie tych, tych sortowni i, i tutaj mamy właśnie ten tak zwany zgrzyt.
Mhm.
No i w obecnej propozycji R O P-u ten zgrzyt został e, zaproponowany w taki sposób, że przedsiębiorcy są e, płatnikiem, a co z tego wyjdzie, to nikt nie wie.
Mhm. Ale czy nie jest tak, że w tym projekcie też zaszyta jest ta zasada, o której ty mówisz, czyli to, że opakowania łatwiej nadające się do recyklingu mają być korzystniejsze dla tych firm? Ta ekomodulacja ma być stosowana. Przecież chyba ministerstwo od tego się nie odżegnuje, tylko pytanie jest, jak ona miała być ustalana, nie przez same firmy wewnętrznie, że one dogadają się, który plastik łatwiej przetwarzać i na tej podstawie wyliczą, ile powinny płacić, tylko że to zrobi trochę organ centralny w porozumieniu z producentami, bo producenci są też w tym do tego stołu zaproszeni. Oni przekonują, że to oczywiście będzie fasadowe, ale chyba co do zasady to ten mechanizm jest wpisany w ten projekt ropowski.
Tak, i tutaj jest w pełni zgoda, tak, że mechanizm jest co do zasady dobry, że powinna być ekomodulacja wdrożona, no teraz tylko chodzi też o tą realizację tej ekomodulacji. No, no, no miejmy świadomość, ja przez dwadzieścia pięć lat pracowałem w Instytucie Badawczym e, e, Opakowań, no i nie będę ukrywał, że Instytut Ochrony Środowiska do mnie zadawał pytania odnośnie recyklingu, recyklingowalności opakowań, bo on no, od niedawna zaczął się interesować tym tematem.
A mówisz to po to, bo instytut miałby być tym podmiotem, który decyduje, tak? I tutaj on pyta ciebie, czyli de facto nie jest na tyle kompetentny.
Znaczy ja już od, od kilku lat nie, nie, nie pracuję w instytucie, więc teraz no, ja nie udzielam, bo, bo już zostałem wyłącznie, kiedyś dzieliłem pracę w instytucie z pracą w, w izbie, no to dzisiaj nie personalnie mnie, więc ja nie odpowiadam, ale po prostu mówię, że, że trzy cztery lata temu no ten temat gdzieś się pojawił.
Mhm. Mhm.
Instytut no, był na początkowej fazie, co wpływa na recykling i recyklingowalność opakowań. To jest dynamiczna branża. Tak naprawdę ja, mimo że jestem ekspertem, to moja wiedza wskazuje na to, że są obszary, w których ja muszę się spytać piętnastu szesnastu osób, żeby dać stanowisko, co jest najlepszym rozwiązaniem dla danego opakowania. Brakuje nam właśnie czegoś takiego. Żadna głowa, nawet moja głowa, nie jest za mała, żeby to ogarnąć, a zarzuty stawiane tutaj, no to chodzi też o to, że tą ekomodulację faktycznie robi się bez podmiotów, które będą wprowadzały te opakowania. Jeżeli mamy dobre rozwiązanie, to te dobre rozwiązanie czasami jest dobre nie dlatego, że jest najlepsze, tylko najbardziej powszechne.
Mhm.
Proszę mieć świadomość, że nawet trudniejsze do recyklingu yy, opakowania typu, nie wiem, opakowania do płynnej żywności, kartony do, do żywności są trudniejsze my, yy, do recyklingu opakowania niż teoretycznie folie z tworzywa sztucznego, ale łatwe do wydzielenia. Jak łatwe do wydzielenia, no to łatwo zbudować dla tych opakowań całą logistykę i dobrze zorganizowane systemy recyklingu, co w Polsce ma miejsce.
Mhm.
Jak mamy folię z tworzywa sztucznego, to nagle się zastanawiamy, a z czego ta folia? Polietylenowa, polipropylenowa albo miks różnych polimerów.
Mhm.
Ona z wyglądu wygląda tak samo, a my powinniśmy i tą folię jeszcze odseparować na różne frakcje.
I mówi, że tutaj de facto instytucja centralna byłaby niezdolna, żeby to do takiego szczegółu, do takich szczegółów wejść w tej analizie, tak? Że to jest nieosiągalne dla tych centralnych instytucji.
Znaczy dla, czy to będzie centralnie sterowana instytucja, czy to będzie całkowicie prywatna instytucja, bez faktycznie współpracy z biznesem to się nie uda, bo nie wprowadzimy standaryzacji e, opakowań. Jeżeli nakładasz na mnie podatek, niezależnie co ja robię, co ja mówię, że ja mogę zrobić, co ja mówię, że ja plus on i jeszcze ktoś możemy wprowadzić jakiś standard opakowania, który ułatwi recykling, ale ty mówisz, no ale no, no dzisiaj jest tak jak jest, więc płacicie tyle samo, to jak to motywuje biznes do tego, żeby oni wprowadzili e, zmiany?
Mhm.
Czyli musi być faktycznie wpływ biznesu, bo on jest płatnikiem, ale to nie jest na zasadzie, że płatnik jest wyłącznie w roli płatnika.
Mhm.
Płatnik powinien wiedzieć i tak planuje biznes. Ok, wprowadzam zmiany, dzisiaj mnie będzie ta zmiana kosztowała, bo muszę zmienić technologię, materiały, muszę przygotować konsumenta, że nagle ma trochę inne opakowanie, inny wyrób, tak? Czyli to są moje inwestycje, ale za rok, za dwa, albo nawet jutro to będzie miało przełożenie na zmiany stawek w zakresie ekomodulacji, a jeżeli mamy w ekomodulacji większość osób związanych nie z biznesem, ale faktycznie to są organy administracji, instytuty, agendy rządowe, no to wiemy, że jak w spółkach akcyjnych.
Mhm. Mhm.
No jeżeli mamy mniejszościowego akcjonariusza, no to czy on pojedzie na walne, czy nie pojedzie na walne, to może tylko udzielić głosu, a jaki będzie wynik końcowy, to jego wpływ może być iluzoryczny.
Mhm. To pozwolisz, że ja tak skontrastuję, bo z jednej strony mówimy o tej niewydolności aparatów centralnych, czy tych niedoskonałości tego centralnego zarządzania, a z drugiej strony można byłoby postawić argument, że biznes będzie wyłącznie dążył do optymalizacji, to znaczy Można sobie wyobrazić scenariusz, w którym ta recyklingowalność produktu za chwilę będzie załatwiana jakimiś certyfikatami, opakowania wcale nie będą do tego recyklingu się nadawały, ale pojawią się firmy, które będą wystawiały jakieś papiery, że to jednak się nadaje do recyklingu, więc koszty utylizacji, zagospodarowania będą mniejsze i nagle tak się zrobi, że firmy sobie same to poukładają w ten sposób, że nie będą za nic płacić więcej i ta ekomodulacja będzie tak naprawdę wyłącznie na papierze.
Dobrze. Użyłeś słowo papier, a tutaj akurat pani z głosy z ministerstwa, może tak użyję tego sformułowania, e, są takie, że musimy skończyć z kupowaniem papierów, czyli faktycznie tych dokumentów potwierdzających recykling.
Mhm. Tak.
Ale jak się wczytamy w ten e, w projekt ustawy, to tam będą dokumenty, które będą się może inaczej nazywały.
Te certyfikaty, o których tam jest wspomniane, prawda?
Tak, to, to, to dokładnie to jest powielenie tego, co mamy, bo dokumenty potwierdzające recykling powstają na podstawie B D O, gdzie są karty przekazania odpadu. Nie ma tylko modułu, proszę uwzględnić.
Mhm.
Dzisiaj nie ma modułów B D O, ale to nie z winy przedsiębiorców, bo jakby Instytut Ochrony Środowiska uruchomił moduł dotyczący D P R-ów, no to po prostu D P R byśmy mieli dzisiaj już w B D O, więc mówienie, że to będzie przez B D O, to, że tego dzisiaj nie ma, to nie jest z winy przedsiębiorców.
Mhm.
Więc tak naprawdę certyfikaty, czy to będzie certyfikat D P R, czy oświadczenie, to nie zmienia nic, że taki dokument będzie.
Różnica chyba leży w tym, że D P R jest dokumentem wystawianym przez prywatne podmioty i to, na co wiele osób zwraca uwagę, to to, że nad tymi prywatnymi podmiotami nie było realnego nadzoru przez lata. To znaczy, że tych firm, krzaków, które wystawiały te dokumenty, że rzekomo do tego recyklingu doszło, a nigdy nie dochodziło, tylko te odpady gdzieś tam lądowały nie wiadomo gdzie, no niestety jest procesem, o którym mówi się od pewnego czasu, tak, że to trwa. No i teraz jest chyba różnica między certyfikatami wystawianymi przez jakąś instytucję, nazwijmy to rządową, a tymi, które wystawiają podmioty same w sobie, gdzie ten nadzór nad nimi, co one tam naprawdę piszą, no jest iluzoryczny, o czym no, mówiło też ministerstwo.
Znaczy, jakbym się zgodził z twoją tezą, to bym się zgodził, że mamy państwo nie z tektury, tak?
Z tektury. Ale trochę to wybrzmiewa, wiesz, z wypowiedzi i przedstawicieli ministerstwa, które mówiło, że musimy skończyć z D P R-ami, bo to niestety tam jest szara strefa, mówiąc delikatnie, że są firmy, które od lat po prostu wystawiają takie lewe papiery, no i one funkcjonują. Nie są gdzieś na obrzeżach, tylko one funkcjonują na tym rynku, zaburzając uczciwą konkurencję z firmami, które naprawdę robią recykling. No i to, to brzmi trochę taka spiskowa teoria, prawda, że nasze państwo jest z tektury, ale to gdzieś wybrzmiewa w tych wypowiedziach różnych osób z naszej branży.
No dobrze, no ja, ja zakładam, że mówią to osoby, które są w organach państwa, to ja oczywiście się zastanawiam, no gdzie te kontrole, nadzór nad tym, nad tym procesem, że one wiedzą i nic nie robią, tak? No to tak bym mógł odbić e, piłeczkę, no bo ja de facto o tym słyszę, bo o tym słyszę, ale generalnie Chcę odejść od mitu, że chcemy kupować dokumenty, my chcemy po prostu uczestniczyć w całym cyklu, czyli faktycznie mieć wiedzę, gdzie są odpady i gdzie te odpady trafią.
Mhm.
Tutaj nastąpi zmiana, czyli do chwili obecnej taką kontrolę robią niezależni audytorzy E M A S, a teraz ma taką kontrolę, z tego co wiem, robić biegły rewident.
Mhm. Mhm.
No to bym powiedział, czym się jedno z drugim różni. E, audytor E M A S ma chociaż wiedzę z zakresu technologii, procesów produkcji, procesów recyklingu, a biegły rewident w mojej ocenie ma dużą wiedzę, ale na zasadzie słupków, e, cyferek i tak dalej. Czy e, audyt biegłego rewidenta w twojej ocenie rozwiąże ten problem?
Tu ja nie, nie umiem nic powiedzieć na ten temat, bo nie wiem, jakie są ich kompetencje, ale rozumiem, że sugerujesz, że tu nie będzie różnicy, że to są dwa organy, które podobnie podejdą, wręcz gorzej, bo E M A S ma te wszystkie jeszcze tą wiedzę.
Znaczy, jeżeli są błędy, że wiemy, że są dokumenty lub firmy, które wystawiają te dokumenty źle, to czy będzie audyt biegłego rewidenta, który sprawdzi nam faktury, czy będzie audyt E M A S-u, który no, sprawdza de facto więcej, no to albo trzeba zmienić zasady audytu.
Mhm. No właśnie, czyli metoda kontroli nie ma do końca znaczenia, bo i to, i to będzie nieefektywne. To gdzie tutaj uważasz leży pies pogrzebany, żeby to uszczelnić, żeby nie było takich sytuacji? Bo jak mówisz, nieważne kto to sprawdzi, to jak będą te lewe papiery wystawione, to i tak no, trzeba to będzie klepnąć do oficjalnie, nie będzie można z tym nic zrobić. No to co, co należy usprawnić?
No tak naprawdę musimy jednak iść za odpadem, tak? Czyli pieniądze muszą iść za odpadem.
Mhm.
Tego na dzień dzisiejszy nie ma, bo nasz system dokumentów potwierdzających recykling no, polega na tym, że jeżeli firma z sortownia odpadów wysortuje odpad i przekazuje go dalej, to wnioskuje o dokument potwierdzający recykling i przejmuje całe pieniądze z tego dokumentu.
Tak. Mhm. Niezależnie co się wydarzy potem dalej z tymi opakowaniami, czy one będą przetworzone, czy nie.
Czyli przekaz... Tak. Znaczy, no wiemy, że docelowo,
One ufają, one ufają tej firmie, która wystawia im ten papier, tak? Ufają tej firmie i ufają recyklingowi.
znaczy sama wystawia sortownia de, de facto sankcjonuje wystawienie dokumentu, bo mówię, przekazuje ci odpad i, re, i ten odpad trafia do recyklera, recykler go wystawia, ale nie ma z tego za wystawienie tego dokumentu złotówki.
Mhm. Mhm.
E, więc nie ma finansowania systemu e, gospodarki odpadami w ramach e, opłat e, recyklingowych. Nie ma. Czyli tylko ta sortownia dostaje, a powinno być, że na każdym etapie idą pieniądze, w zależności, jeżeli mamy odpad wysortowany w sortowni i sortownia mówi, mi się go nie, nie mam na niego recyklera. Dlaczego nie mam na niego recyklera? Bo nie dajemy recyklerowi żadnych pieniędzy z tej opłaty, bo wszystkie pieniądze sobie sortownia zostawia, tak?
Mhm. A powinni, uważasz?
I mamy odpady trudniejsze, no to dobra, słuchaj, mam ten odpad, za, ja Mam jedno potwierdzenie, odpad trudniejszy, ile potrzebujesz dopłaty, żebyś zrobił recykling?
Mhm.
No tyle, a tyle, ok. I ta dopłata de facto idzie jakim kanałem?
Mhm.
No to to już jest kwestia, e, kwestia gdyby odrębna, czy przez sortownię do, do tego recyklera, czy faktycznie przez, e, przez organizację odzysku, ale te pieniądze tam powinny iść i to jest właśnie prawidłowe wdrożenie rozszerzonej odpowiedzialności przedsiębiorców, że pieniądze idą za działania, czyli sortownia dostanie pieniądze za wysortowanie, a recykler dostanie pieniądze za poddanie odpadów procesom recyklingu.
Konradzie, czas nieubłaganie biegnie. Ja muszę już powoli kończyć, więc chciałbym cię tylko spytać na koniec o tym, w tym temacie R O P-u. Jakie byś ostateczne jakieś, jaki byś wniosek sformułował na koniec? Mówimy, że ta ustawa teraz jest procedowana, dwadzieścia jeden dni było dane na konsultacje publiczne. Uważasz pewnie, że to jest niewystarczająco. Z jakim byś przekazem chciał zostawić naszych słuchaczy i co mógłbyś do ministerstwa? Mówiłeś, że już skierowałeś pismo o przedłużenie tych konsultacji z dwudziestu jeden dni na więcej. Powiedz proszę o tym, co byśmy mogli na koniec powiedzieć naszym słuchaczom i co mogłoby do ministerstwa trafić.
Niestety nie wiem, co do ministerstwa może trafić. Ja powiem tak, jesteśmy na etapie takim, że wywracamy to, co mamy i tworzymy coś, nie wiemy, jakie to coś będzie. Ta, ta sytuacja doprowadza do zastoju w zakresie branży recyklingu. Nikt nie wie, czy dostanę pieniądze, na co dostanie pieniądze i od kogo dostanie pieniądze, w jakiej wysokości, kto go skontroluje i na jakich zasadach i kiedy mu zabiorą pieniądze, które dostał, no bo przecież biegły rewident ma do tego prawo, jak się wczytamy, a tych tak naprawdę niuansów nie ma, więc branża recyklingu wstrzymuje się z inwestycjami i to jest pierwsza rzecz, która ta ustawa wprowadziła. No i mówiąc wprost, wchodzimy do głębokiej wody, do basenu, nie wiedząc, czy wszyscy potrafimy e, pływać.
Konradzie, to chcesz powiedzieć, że mamy projekt ustawy, który ma sto siedemdziesiąt stron i macie tyle wątpliwości do tak podstawowych rzeczy, jak te, które teraz wymieniłeś? Że tak wielu rzeczy nie wiemy?
No nie, niestety tak. O ekomodulacji wspomniałeś, no wiemy, że nie wiemy.
Mhm.
No i generalnie ile dostanie recykler, na jakich podstawach, wiemy, że nie wiemy. Ogólne zasady są, ale jak dam ci kalkulator Excel, proszę mi powiedz. Ja mam zakład recyklingu taki, taki, powiedz mi.
No, drodzy Państwo, to się będzie działo. Konrad Nowakowski, ekspert do spraw ekoprojektowania, jest moim i Państwa gościem. Konradzie, bardzo Ci dziękuję. Do rozmów o R O P na pewno wrócimy. Tutaj tak delikatnie zaczęliśmy ten temat, natomiast ja wiem, że no, będzie się działo w branży na pewno, bo temat wzbudza wiele emocji u wszystkich tak naprawdę interesariuszy i chyba rychło w czas, żebyśmy zaczęli o tym mówić bardziej w mainstreamie, bo ten temat był przez lata mocno jednak niszowy. To przyznajmy, może trafi pod strzechy i drodzy Państwo, będziemy dyskutować przy rodzinnym stole o tym, ile płacimy za opakowania, czy wystarczająco dużo, czy za mało, czy chcemy tutaj teraz firmy nagrodzić za ekologiczne zachowania, czy obciążyć podatkiem, tak jak przekonuje strona biznesowa. Drodzy Państwo, te wszystkie dylematy przed nami.
Będziemy do nich wracać. Konradzie, bardzo Ci dziękuję i dziękuję też Państwu. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.